Jestem pewny, że wszyscy kochacie mody do The Sims cztery, bo Sims cztery to jest gra, w którą nie da się grać bez modów. Więc przygotowałem wam trzydzieści modyfikacji, bez których nie zagram w The Sims cztery, czyli takie moje typowe must have'y. Podzieliłem zatem ten film na pięć kategorii, takich jak C A S, czyli stwórz sima, tryb budowania i kupowania, rozgrywka, YouTube oraz inne, czyli wszystkie mody, które nie pasują do żadnej kategorii. Zatem na początku zacznijmy sobie od trybu stwórz sima i tutaj już na pewno widzicie kilka zmian, ale to nie wszystko i powiem wam tu tak naprawdę wszystko po kolei. Pierwszym modem, który chcę wam przedstawić, jest to mod, którego używam od dawien dawna, czyli więcej kolumn właśnie w trybie stwórz sima. Pozwala nam on na zobaczenie większej ilości na przykład fryzur w tym przypadku, ubrań i tak dalej. Co prawda kiedyś używałem kolumn pięciu, natomiast przy zwierzakach, a w szczególności przy koniach nie wygląda to najlepiej, dlatego zalecam wam używanie w tym przypadku kolumn czterech i to mi się na ten moment najlepiej sprawdza. Jest wiele rzeczy, które mnie denerwuje w Simsach i ta właśnie jest jedną z nich, czyli właśnie te sklejone rzęsy od E A i ja totalnie nie mogę ich przeżyć, dlatego mam dla was modyfikację mówiącą o usunięciu rzęs E A. Tak to właśnie wygląda, a przy okazji idącą za tym modyfikację z rzęsami od Kijiko. I Kijiko ma różne rzęsy. Ja kiedyś byłem chyba fanem najbardziej tych, natomiast teraz Kijiko właśnie wyprodukował takie cienkie te rzęsy i one są chyba takie najbardziej realistyczne i wyglądają w sumie najlepiej, więc dla mnie one są tutaj na wygranej pozycji i właśnie je teraz wybieram. Bardzo też nie lubię tego, że simowie nie są innego wzrostu, na przykład tego, że nastolatkowie nie są niżsi od simów i tak dalej, więc również mam w moich Simsach modyfikację na slider wzrostu, gdzie możecie zmniejszyć i zwiększyć waszych simów, dzięki czemu na przykład nastolatkowie mogą być mniejsi. Oczywiście niestety czasem jest to problematyczne, ponieważ sprawia to to, że animacje pomiędzy simami są różne i czasem ktoś jest za wysoki, czasem ktoś jest za niski, natomiast ja jestem w stanie to przeżyć, bo po prostu przez to Simsy wydają mi się bardziej realistyczne, więc możemy zrobić naprawdę wysokich simów i naprawdę niziutkich simów, także i mnie bardzo to jara, ja bardzo lubię tę modyfikację. Kolejną modyfikacją, którą wam przedstawię, to jest ona już widoczna w sumie na ekranie, bo jest to zielone tło. Ja mam różne tła, wymieniam sobie je tak naprawdę w zależności od tego, co bardziej lubię, jaki kolor mi po prostu bardziej pasuje. W tym przypadku mamy to zielone tło, najbardziej mi ono pasuje na ten okres, w którym jesteśmy teraz i dosyć dobrze wygląda, także do tego i do innych teł, które używam, zostawię wam link oczywiście w opisie, jak do wszystkich modów z tego odcinka. Posiadam również modyfikacje na realistyczne stopy, które są o wiele, wiele bardziej wyglądające jak ludzkie, ponieważ te w Simsach są takie bardzo ściśnięte i po prostu mam wrażenie, że wyglądają jak taka bardziej płetwa, a nie stopa, więc to też mam. Kolejną modyfikacją, którą zresztą możecie też zauważyć, jest to, że moja simka stoi w kasie i się nie rusza, tak praktycznie tylko zamyka i otwiera oczy, a mnie strasznie wkurzają wszystkie Elementy ruszania się. Oczywiście jeżeli chodzi o cechy, to ruszają się, natomiast nie rusza się ona podczas tego, gdy ją robię. Mogę sobie ją po prostu dowolnie przesuwać i to o wiele, wiele bardziej ułatwia mi właśnie tworzenie sima, kiedy on po prostu jest cały czas w tej samej pozycji. Jedna z rzeczy, która mnie bardzo wkurzała, to to, kiedy randomizowałem sobie simów i pojawiały się na nich jakieś dziwne akcesoria, dziwny makijaż i po prostu oni wyglądali strasznie i musiałem ja to wszystko z ich zdejmować. I właśnie modyfikacja, którą wam teraz przedstawiam, słuchajcie, jak widzicie zresztą po tych simach, zabiera im jakąkolwiek możliwość posiadania jakiegokolwiek make-upu czy jakichkolwiek dodatków, co jest super, bo ponieważ jak macie mody, to macie przeróżne rzeczy, na przykład, nie wiem, nagle macie skrzydła po prostu jakieś wróżki, bo chcieliście sobie kiedyś zrobić wróżkę i nagle jakiś wasz wylosowany sim ma te dodatki i dodatkowo tak samo działa to w przypadku wszystkich randomowych simów, którzy tworzą się na naszym świecie, więc to jest bardzo, bardzo przydatna rzecz. Kolejna rzecz, która ratowała mi tyłek bardzo, to jak widzicie pozaznaczane rzeczy w kasie. Często jest tak, że jak mamy dużo modów, to mamy te rzeczy niepogrupowane i na przykład chcemy sobie kliknąć to i to i nie możemy sobie tego wybrać, a na przykład to jest również w birthmarks, no nie, w tej kategorii i wtedy możemy sobie te dwie rzeczy wybrać naraz. I właśnie te tutaj, jakby widzicie, przegródki, jak widzicie forehead, czyli mamy jakieś takie zmarszczki na czole, mamy zmarszczki na buzi, mamy jakieś freckles, czyli właśnie piegi. To wszystko jest teraz dzięki tej modyfikacji posegregowane i dzięki temu ja tak naprawdę wiem, co do jakiej kategorii podlega i mogę dowiedzieć się, jakie rzeczy mogę założyć, ponieważ z każdej kategorii możecie założyć jedną rzecz. Na przykład widzicie, z czoła możecie założyć jedną rzecz, z buzi możecie założyć jedną rzecz, z piegów możecie założyć jedną rzecz, pieprzyków na lewej stronie możecie założyć jedną rzecz i tak dalej, i tak dalej, co jest bardzo, bardzo ważne i bardzo przydatne. Dodatkowo posiadamy taką segregację również w kolczykach, jak widzicie, i również w akcesoriach bardziej ubraniowych jest to o wiele fajniej posortowane. Wiem, że często macie problem z tym, że pobieranie dużej ilości modów do kasa, takich ubraniowych, czy włosów i tak dalej, i tak dalej, jest dla was trudne. Natomiast ja ostatnio znalazłem specjalną paczkę modów od A-Hub. Jest to paczka, która ma cztery gigabajty i ma ona naprawdę bardzo wielką ilość przeróżnych włosów, które są naprawdę bardzo spoko jakościowo. Niektóre są naprawdę bardzo, bardzo przydatne i niektóre są bardzo, bardzo ładne. I te wszystkie mody można pobrać tak naprawdę jednym kliknięciem. Są to modyfikacje po prostu z pięciu lat chyba ich działalności, które oni właśnie dali do pobrania w jednym pliku, co naprawdę zaoszczędza strasznie dużo czasu. I tak samo mamy tutaj wszystko w przypadku ubrań, jak widzicie, nie jest tego wcale mało, więc wydaje mi się, że to by mogło zdecydowanie wam się przydać. I ostatnia modyfikacja, którą odkryłem niedawno, to jest to modyfikacja na oświetlenie w kasie.
Tych modów jest.
I teraz usunę tą modyfikację i za sekundę zobaczycie, jak to wygląda bez tego oświetlenia. Mam nadzieję, że widzicie tą różnicę, która jest diametralna dla mnie i już po prostu nigdy więcej nie będę grał bez tego oświetlenia, bo jest naprawdę Mła. Przejdźmy sobie teraz zatem do trybu budowania i kupowania i tutaj mam dla was dwie naprawdę świetne modyfikacje, które muszę wam pokazać. I pierwszą modyfikacją, którą wam pokażę, jest Better Build and Buy. Co to znaczy? Jest to lepsze budowanie i kupowanie. Jest to modyfikacja, która pozwala nam na kategoryzowanie na przykład debuga, czyli no nie wiem, spójrzmy sobie na przykład na ten hydrant. Ten hydrant jest dostępny do kupienia w grze, natomiast nie w naszym standardowym trybie budowania i kupowania. Z tego powodu jest on ukryty właśnie dla twórców, żeby mogli sobie z tego korzystać, tak samo jak na przykład te samochody tutaj stojące. My nie możemy do nich w żaden sposób dotrzeć. Natomiast po pobraniu tej modyfikacji pokaże nam się tutaj opcja z Better Build and Buy i mamy tutaj zorganizowany debug, który sobie zaznaczamy, dzięki czemu jak wejdziemy sobie również w zawartość, zaznaczymy sobie debug i live edit, to później tutaj mamy wszystkie te obiekty, które E A chciało przed nami ukryć. Zobaczcie, jak to jest, na przykład jakaś jaskinia, albo z Live Edita mamy bardzo dużo ciekawych roślinek, ciekawych nawet, kurde, jest tramwaj jakiś, więc naprawdę można dużo, dużo rzeczy tutaj znaleźć, jakieś nawet domki powstawiać, naprawdę to może się przydać builderom. A dodatkowo, moi kochani, mamy również możliwość sortowania sobie rzeczy poprzez różne kolekcje. W Simsach cztery mamy tylko możliwość sortowania przez wszystkie kolekcje, a dzięki temu tutaj, jak widzicie, mamy każdą kolekcję, co jest bardzo, bardzo przydatne, więc to jest modyfikacja, którą polecam każdemu, kto lubi jakkolwiek budować w Simsach, bo na pewno wam się to przyda. Kolejna modyfikacja, którą wam pokażę, jest bardzo ekscytująca, bo pewnie sobie zapytacie, co kurka wodna ta lodówka robi tutaj, jakim cudem ona jest poza parcelą i dokładnie ta modyfikacja pozwala nam na takie szalone przesuwania. Jest to modyfikacja TOOL, czyli Take Objects Off Lot, czyli po polsku to będzie zabierz obiekty spoza parceli. No i na przykład weźmy sobie jakąkolwiek lodóweczkę, na przykład taką, a następnie otwórzmy sobie modyfikację TOOL za pomocą przyciśnięcia Shift i T. I teraz mamy, jak widzicie, różne opcje, na przykład skalowanie, przekręcanie, wywracanie i przesuwanie. Jeżeli chodzi o ogarnięcie tego, jest to naprawdę niełatwa sprawa, natomiast według mnie przesuwanie jest najłatwiejsze. I słuchajcie, jak widzicie, mamy sobie naszą lodóweczkę zaznaczoną i klikacie sobie na przykład tutaj zaznaczoną lodówką i możecie ją sobie dowolnie przesuwać. Natomiast jeżeli chcecie ją wysunąć z tego co wiem poza parcelę, to musicie napisać już tutaj to na waszej skali, na przykład minus dwa i przecinek minus dwa i kliknąć sobie OK i o, jak widzicie, ona się teraz przesuwa i możemy sobie ją wziąć i jak widzicie, to jest czasem różnie, różnie się da te rzeczy przesuwać, natomiast tutaj mamy wiele możliwości przesuwania tego, jak widzicie, w różne strony. Także ja na przykład te lodóweczki mogę po prostu postawić obok siebie i mogę tak robić dosłownie z większością rzeczy, które mamy. Mamy, słuchajcie, to drzewko, zaznaczam sobie to drzewko i chciałbym, żeby to drzewko przyszło tutaj, następnie jakoś tutaj, o proszę bardzo, i ono sobie już tutaj może stać, dzięki czemu możemy wiele rzeczy kłaść poza naszą parcelą, co jest przydatne bardzo, bo na przykład, nie wiem, nie zmieści nam się w ogródku grill. No to bierzemy sobie jakiegoś takiego grillka, zaznaczamy go sobie toolem i wkładamy go sobie na przykład tutaj. Jest to możliwe, nie jest to łatwe do zrobienia, natomiast jest. No i kochani, jest tutaj naprawdę dużo, dużo więcej opcji, które żeby ogarnąć, to trzeba być naprawdę prosem. Natomiast i tak jest to bardzo, bardzo potrzebne. Czas na modyfikację na rozgrywkę, czyli najprawdopodobniej na mody, których potrzebujecie najbardziej. I zacznijmy sobie od U I Cheat Extension. Co to jest U I? U I to jest cały nasz interfejs i tak naprawdę dzięki tej modyfikacji cały nasz interfejs staje się interfejsem, który możemy modyfikować. I zacznijmy sobie na przykład tutaj od tej strony związanej z pragnieniami życiowymi i pamiętajcie, w tej modyfikacji prawy przycisk myszy to jest wasz najlepszy przyjaciel, bo jak klikniecie sobie prawy przycisk myszy, to możecie na przykład zwiększać sobie poziomy aspiracji. Jeżeli macie jakąkolwiek karierę, to możecie na przykład kliknąć sobie i wywołać instant awans w niej. Jeżeli macie jakieś umiejętności, jaką będzie najprościej zrobić? Śpiewanie. Klikacie sobie prawym przyciskiem myszy i macie level śpiewania, który wasza simka będzie mieć. Jeśli chodzi o przyjaźnie, to tak samo możecie kliknąć prawym przyciskiem myszy na osobę, z którą chcecie zmienić wasze relacje. Możecie nawet odblokowywać jakieś etapy, jak na przykład u niej było zdobycie pracy i inne rzeczy. I tak samo lewym tym, tym razem przyciskiem myszy możecie sobie zmieniać potrzeby, albo prawym wpisywać sobie dokładną ilość zapełnienia tego paska potrzeb. Tak samo możecie odblokowywać nawet punkty bonusowe, klikając prawym przyciskiem myszy na różne bonusy. Dodatkowo możecie dzięki tej modyfikacji zmieniać pogodę, sobie klikając prawym przyciskiem myszy, zmieniać nawet czas, klikając prawym przyciskiem myszy, zmieniać fazę księżyca, czy nawet jak widzicie ślad ekologiczny, który tutaj jest, więc tylko korzystać. Kolejną, najważniejszą praktycznie dla mnie modyfikacją jest M C Command Center, Centrum Zarządzania, Centrum Dowodzenia, które pozwala nam robić naprawdę wiele niesamowitych rzeczy. Mamy tutaj opcję funduszy, rozgrywki, związków. Możemy sobie ustawić płacenie alimentów, procenty alimentów, spadki u naszych simów. Na przykład w opcjach rozgrywki możecie sobie ustawić procent opadania potrzeb waszych simów, dzięki czemu możecie sobie utrudnić grę i ułatwić. Macie tutaj naprawdę przeróżne ilości różnych opcji i ustawianie. Jak widzicie, nawet możecie ustawić, że simka, która jest staruszką, będzie mogła być w ciąży, albo ustawić większą ilość simów w waszej rodzinie niż ośmiu. Więc jest to jedna z bardziej potrzebnych według mnie modyfikacji do Simsów cztery i na pewno musicie ją pobrać. Więcej, słuchajcie, filmików na temat samej tej modyfikacji jest na moim kanale, więc jeżeli chcecie taki rozszerzony tutorial, jak z niej korzystać, to gdzieś tutaj z prawej strony pojawi wam się filmik. Pokazanie następnej modyfikacji wymaga ode mnie posiadania tego słodkiego kocurka tutaj, bo kolejna modyfikacja to jest możliwość wybrania sobie zwierzęcia i po prostu sterowania nim.
Ta modyfikacja jest bardzo przydatna, ponieważ ja jestem przyzwyczajony do tego, jak wyglądało to w Simsach trzy, że tam normalnie można było robić tak naprawdę wszystko z naszymi zwierzętami. Dzięki czemu teraz tym zwierzaczkiem możemy sobie również tutaj kierować. Możemy nawet sobie nakierować na naszą simkę, na przykład oglądać, wyjść do niej, robić różne rzeczy, czy bawić się z różnymi rzeczami w naszej okolicy, chodzić w różne miejsca, sprawdzać po pierwsze potrzeby naszych zwierząt, to też jest bardzo ważne. Kolejną modyfikację trudną będzie wam pokazać, ponieważ nie jest ona taka po prostu prosta do pokazania, a ta modyfikacja to jest po prostu brak autonomicznego sięgania picia. Czyli na przykład nie ma takiego okresu, że wasz sim idzie sobie do lodówki albo do kranu i wyciąga sobie wodę, po prostu ta modyfikacja to blokuje, bo to jest nienaturalne i simy dosyć często to robią za często, więc nikomu się to nie podoba i dlatego ja jej po prostu używam cały czas. Kolejna modyfikacja, którą bardzo sobie cenię, to jest modyfikacja na mieszkanie w sklepie. I kiedy damy sobie takie wyzwanie parceli, to możemy sobie normalnie w naszym miejscu, na naszej parceli mieszkalnej po prostu otworzyć sklep. A ja uważam, że to jest dosyć normalne. Biznesy bardzo często otwiera się w swoich domach, na przykład jakieś takie, wiecie, mini sklepy. Postawicie sobie właśnie jakieś drzwiczki, to możecie sobie kliknąć, czy chcecie mieć stuprocentową przebitkę, dwudziestopięcioprocentową, pięćdziesięcioprocentową, siedemdziesięcioprocentową. Możecie sobie zmienić tutaj, słuchajcie, reklamy, możecie otworzyć wasz sklepik i normalnie sobie wtedy zarządzać tym sklepem, robić to tak, jakbyście to robili po prostu w sklepie, który macie kupiony na innej parceli. Ja uważam, że to jest naprawdę świetna modyfikacja i bardzo, bardzo na dodatek przydatna. Kolejna modyfikacja, którą wam pokażę i która jest dla mnie ostatnio niezbędnikiem, to jest modyfikacja na realistyczną ciążę, realistyczny poród. Moja simka jest w tym momencie w drugim trymestrze ciąży i od teraz ma ona opcję na swoim telefonie, żeby zadzwonić do położnika i wybrać sobie tak naprawdę, jak ona chce rodzić. Czy przez maszynę chirurgiczną, czy przez poród naturalny, cesarskie cięcie, poród domowy i może jeszcze iść na U S G sprawdzić płeć swojego dziecka. Dodatkowo modyfikacja jest po polsku, możemy sobie rozpocząć normalnie badanie U S G, które pokaże nam, jaką mamy płeć dziecka i możemy tak samo właśnie iść na poród, gdzie normalnie możemy mieć pełen poród, pełną taki, taki experience w sumie można powiedzieć porodowy, gdzie musimy czekać na dziesięciocentymetrowe rozwarcie. Także jest naprawdę wiele, wiele, słuchajcie, rzeczy, które w tej modyfikacji jest bardzo fajne. Tutaj mamy różne powiadomienia, na przykład o tym, że będzie to jedno dziecko i że spodziewamy się dziewczynki, więc to jest modyfikacja, której ja dosłownie używam ostatnio nagminnie i naprawdę bardzo, bardzo ją lubię. Sims cztery Uniwersytet to jest dobry dodatek, natomiast ewidentnie Uniwersytet jest trzydzieści razy za długi. I właśnie dzięki tej modyfikacji możemy sobie wybrać tak naprawdę, ile chcemy, żeby zaliczeń miał nasz sim. Normalnie, z tego co wiem, nasz sim musi chodzić trzy tygodnie, czyli zdobyć dwanaście zaliczeń, z tego co wiem, czyli chodzić minimum trzy tygodnie albo cztery tygodnie na studia, co według mnie jest za dużo i zaczyna się nudzić. Ale tutaj mamy do wyboru na przykład osiem, czyli dwa tygodnie, cztery, czyli jeżeli bierzemy cztery kursy, To tak naprawdę w tydzień możemy zliczyć studia, sześć ja biorę z reguły, bo to jest tak najbardziej optymalnie, dzięki czemu nasze studia są o wiele, wiele krótsze i wtedy nasi simowie też mają czas na inne rzeczy w swoim życiu, więc dla mnie to jest modyfikacja must have. Simulation Lag Fix to jest kolejna modyfikacja, której nie mogę pokazać. Najlepiej pokazana ona jest na tym filmiku, że czasem zdarza się tak, że wasi simowie zacinają się przy jakiejś pracy, powtarzają te same rzeczy i, i w ogóle coś tutaj nie działa i, i czujecie, że po prostu powinno to iść do przodu, natomiast nie idzie. Ta modyfikacja usuwa to i z reguły simowie nie zastanawiają się, co robić. Ogólnie można powiedzieć, że spowalnia ona lagi tak naprawdę naszych Simsów, więc warto ją pobrać, jeżeli macie jakieś dziwne ścinki, wasi simowie właśnie cały czas robią jedną rzecz albo cały czas nawalają głową tak i dosłownie nic się nie dzieje. To to jest modyfikacja dla was. Ostatnio nagrywałem wam filmik o tym, jak simowie w Simsach cztery chudną, tyją, jak wygląda ich cały system, metabolizm i tak dalej. No i cóż, ten eksperyment wykazał się dosyć nierealistyczny, więc tutaj przedstawiam wam modyfikację od Roberki, którą używam ciągle. Nazywa się ta modyfikacja Fitness Controls i to właśnie ona sprawia, że system naszych simów, system e, właśnie tracenia kalorii, system zyskiwania kalorii i tak dalej jest dużo bardziej realistyczny. Dodatkowo można zrobić bardzo grubiutkich simów dzięki tej modyfikacji, co również mi się całkiem przydaje, ponieważ no ja czasem robię, wiecie, jakieś takie miniaturki, gdzie, gdzie simowie są po prostu grubsi i to jest akurat bardzo przydatna modyfikacja, jeżeli chodzi o bycie po prostu youtuberem również. A do kolejnej modyfikacji musimy zrobić to. Dokładnie, nasza simka w tym momencie musi umrzeć i jak widzicie, już nam się pojawiło powiadomienie. Wygląda na to, że ktoś właśnie umiera. Musisz natychmiast wezwać lekarza. Kliknij na swój telefon i go wezwij, więc my robimy to szybciutko, klikamy zgłoś śmierć, a jest to modyfikacja Mortem, czyli modyfikacja, która pozwala nam na wyprawienie prawdziwego pogrzebu naszym simom. Modyfikacja, dzięki której nasi simowie mogą być albo spaleni, albo właśnie mogą zostać pochowani na cmentarzu. I jest to modyfikacja, którą ja uwielbiam, ponieważ ona daje tak realistyczne porody, że ja w moich prywatnych rozgrywkach jak gram, to zawsze robię coś takiego, ponieważ to jest bardzo, bardzo przydatne i naprawdę jest coś nowego. Mamy pana, słuchajcie, lekarza sądowego, który będzie właśnie orzekał śmierć i zabierze naszą simkę na sekcję zwłok. Później będziemy mogli tą simkę z sekcji zwłok odebrać i kolejno wykonać jej pogrzeb. Nawet mamy pytanie, czy chcemy właśnie wykonywać jej pogrzeb, także świetnie. Jest to modyfikacja, która jest bardzo podobna i tym kończymy nasze modyfikacje związane z rozgrywką i przechodzimy do modyfikacji YouTube'owych. Zatem jeżeli jesteśmy w naszych sprawach YouTube'owych, to może zacznijmy sobie od Pose Playera. Pose Player jest to modyfikacja, która pozwala naszym simom na pozowanie. I jak pobierzesz sobie Pose Player i pasujące do niego pozy, ja mam tutaj na przykład taką zszokowaną pozę, to możemy sobie normalnie wejść na tabie i zrobić naszemu simowi piękne zdjęcie. Travis jest, jak widzicie, w szoku i idealne po prostu zdjęcie na miniaturkę. Ja najczęściej właśnie Pose Playera używam do miniaturek albo też do robienia jakichś scenek na YouTubie na przykład, to jest bardzo przydatne i uważam, że Pose Player jest super. Dodatkowo Pose Player również działa na animacje, więc jeżeli macie jakieś animacje, to również możecie go używać właśnie i nagrywać różne filmy.
Kolejną modyfikacją jest No Distance Blur, czyli jak widzicie, chodzi tutaj o tego blura, to takie, można powiedzieć, zaplamienie, które z reguły występuje w Simsach. Jak widzicie, tutaj na ten moment go nie ma. Jest to wszystko bardzo takie ostre, jeżeli chodzi o tą daleką część naszych Simsów i według mnie to wygląda dużo lepiej i ja w ogóle lubię to używać na nagraniach, bo no wygląda to po prostu przejrzyściej. I zobaczcie, jak to wygląda. W przypadku tego moda wygląda to w ten sposób, a bez modyfikacji wygląda to właśnie tak plamiście, tak bardzo nieostro, więc ja wolę ewidentnie wersję z tą modyfikacją na YouTube, to jest bardzo, bardzo przydatne. Kolejną sprawą jest No Glow i No Blue, co powoduje tylko i wyłącznie to, że w naszych Simsach światła są bardziej w ciepłych kolorach. Ja nie lubię takich zimnych strasznie kolorów świateł. Co prawda tutaj tego jakoś mocno nie widać, najbardziej w sumie widać na naszych simach, że te światła po prostu, te oświetlenie wygląda lepiej, ale w ogóle najlepiej widać to na stronce, która to pokazuje. Bez modyfikacji wygląda to normalnie tak, jak tutaj jest podpisany Maxis po lewej stronie, a z No Glow i z No Blue wygląda to tak, jak jest po stronie prawej, więc ewidentnie to światło jest takie przyjemniejsze dla oka i ja je bardzo, bardzo lubię i bardzo cenię w ogóle sobie w rozgrywkach. Kolejnymi dwoma modyfikacjami tak naprawdę są modyfikacje Timex All Cheats i modyfikacja, która nawet nie wiem, jakiej, jakiego autora jest. Jest to modyfikacja Enable Debug Cheats. Co to znaczy? Jak wpiszemy sobie testing cheats on, to opcji mamy kilkanaście, a tutaj, jak widzicie, tych opcji jest naprawdę bardzo dużo. Na przykład opcja zabicia, dania simoleonów jakiejś kolekcji, kombinowania różnych rzeczy. Tego jest naprawdę dużo. Niektóre opcje są bardzo, można powiedzieć, rozpocznij pożar, są bardzo ryzykowne, więc nie zawsze warto jest je robić, ale na przykład mamy tutaj takie kody, które mi się na przykład bardzo przydają, bo jest to na przykład kod SimSpawn, który nam tutaj spawnuje jakiegoś takiego randomowego sima, który się tutaj pojawia i to mi bardzo często pomaga. Nagrałem cały filmik o zakazanych kodach do The Sims cztery i to tak naprawdę działa dzięki użyciu tych dwóch modyfikacji, gdzie mogę po prostu te różne kody robić i zachęcam was do wbicia do tego filmu, co prawda on jest dosyć stary, natomiast bardzo fajne i ciekawe rzeczy tam pokazałem, także możecie wejść i zobaczyć. I ze strony YouTube'owej to tyle i tak naprawdę teraz przechodzimy sobie do modów różnych, czyli na przykład do tańczącej kościelny, czyli customowy właśnie ekran ładowania. Jest to mój ulubiony ekran ładowania po prostu ever, od razu mi się uśmiech na twarzy pojawia, jak widzę tą tańczącą sobie tutaj i bansującą kościelnę, więc do tego też macie link. I ostatnia ważna modyfikacja jest to modyfikacja X M L Injector. Nie mam pojęcia, na czym ona polega, ale po prostu ona pomaga niektórym modom w działaniu, po prostu bez niej niektóre mody nie działają i na przykład większość tych modów, które mamy właśnie w tym filmiku, działają dzięki tej modyfikacji, więc po prostu najlepiej jest ją mieć pobraną i mieć w folderze mods zawsze. Dzięki temu, bo na przykład jak nie wiem, często piszecie do mnie: Kosmo, nie działa mi mod z całowaniem customowym, który mi dałeś. To dlatego, że nie macie X M L Injectora, więc pamiętajcie, żeby tą modyfikację po prostu zawsze mieć u siebie i ona naprawi to na przykład, czemu wam mody niektóre nie działają.
I tak naprawdę, moi kochani, to jest tyle, jeżeli chodzi o modyfikacje, bez których nie mogę zagrać w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dajcie znać, czy poznaliście jakieś nowe modyfikacje, albo czy namówiłem was do, że tak powiem, posiadania jakichś nowych modyfikacji, bo jestem oczywiście bardzo, bardzo ciekawy. No i cóż, moi kochani, jeżeli chodzi o rozdanie, ponieważ pod ostatnim filmem z rozdania miałem wam do rozdania dowolną kolekcję, to akurat tą kolekcję wygrywa Zuza Matthews cztery jeden sześć dwa. Zachęcam cię do napisania do mojego maila, który masz w opisie, żeby odebrać swój kodzik. A jeżeli chodzi o wygraną tak naprawdę ostatnią w tym miesiącu, bo to już jest ostatnie rozdanie w tym miesiącu, w którym rozdawałem dodatki do Simsów na każdym filmie, to mam wam do rozdania akcesoria, styl dawnych lat. I cóż, wystarczy, że napiszcie w komentarzu, że bierzecie udział i oczywiście ja za tydzień w czwartek podam wam wyniki. Także jeżeli ten film się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję i do zobaczenia do następnego i ciao, pa pa!